Siema, witajcie na przeglądzie sklepu dzisiejszym. Dobrze, tutaj jakieś coś. O, takie skinki są. Proszę. Golfiści. Driver taki, inny taki. Okej. Dobra, square skin. Okej. Daily. Tutaj mamy dark cosia. Jakieś inne, główne. Say so. Dobra, dobra, dobra. Banner, banerowe skinki. Okej. Banner bridge pojedynce. Dobrze. Tarcza jakaś. To co było, takie te. Dziwne, to każdy wie. Chyba. Dobra, i pakiety mamy. Nadal ten pickaxe. Podwójny agent. Slurp i tyle. Pak taki sklep jest dzisiaj. Widzowie. Czy wszystko przeskrolowałem? O. Dobra, widzowie. Taki jest sklep. Więc siema, widzowie. Nara. Subić dzwonek i kod pizza w sklepie.